Szanowni Państwo, panów rycerzy zapraszam na środek. Wszystkich. Brawa! Dzielnie się potykali ku pamięci rycerza Wierzbięty, założyciela miasta Krotoszyna. Z sześciu, pięciu ocalało. Wszystkie swoje pojedynki w czasie naszego turnieju, a tym samym najbardziej biegłym i wszechstronnym wojownikiem biorącym udział w dzisiejszym turnieju okazał się Antoni Raban herbu Rawa. Wystąpcie, panie, proszę. Brawa, brawa, sława! Antoni Raban herbu Rawa z niedalekiego Rawicza. Ważne, że z Wielkopolski. Przepraszam, jesteśmy w średniowieczu, ze starszej Polski. A teraz nagroda Loży Dam. Poproszę panią Michalinę, aby wręczyła, może w towarzystwie, może nie. Też złocona brosza. Loża Dam zaszczyciła mnie też obowiązkiem przyznania i ogłoszenia zwycięzcy turnieju z perspektywy dam się jemu przyglądającym. Zwycięzcą został pan Pietrasz z Górki herbu Łodzia. Jednak kwiaty robią robotę. Jeszcze raz podziękujmy bra- brawami rycerzom, damom, zbrojnym, stolikowi sędziowskiemu, który pięknie czas mierzył i zwycięstwa notował. Bardzo dziękujemy. Do godziny osiemnastej jeszcze tutaj jesteśmy, więc zapraszamy do korzystania ze wszystkich atrakcji. Jeszcze raz dziękujemy, jeszcze raz brawa.